Dziś jest święto świętych młodzianków męczenników. Przypomina nam ono okrucieństwo Heroda wobec maleńkich dzieci, chłopców, których kazał zgładzić. W obliczu narodzenia Jezusa i oddanego mu pokłonu mędrców, jak zapisał ewangelista, wystraszony Herod, widząc, że go mędrcy zawiedli, wpadł w straszny gniew. Posłał oprawców do Betlejem i całej okolicy i kazał pozabijać wszystkich chłopców w wieku do lat dwóch. Nie możemy przejść obok tego wydarzenia obojętnie, choć zakłóca nam ono sielankę poświąteczną. Nasz codzienny różaniec czynimy dziś modlitwą za współczesnych Herodów. Niestety wciąż w naszym świecie nie brakuje okrutnych Herodów. Ta straszna historia dzieci betlejemskich powtarza się na naszych oczach. Herod zaczął budowę cywilizacji śmierci, która dzisiaj znajduje wielu naśladowców. Miecz Heroda, wymierzony przeciwko życiu niewinnych, ma się bardzo dobrze w dzisiejszych czasach. Płacz dzieci betlejemskich jest dzisiaj wołaniem do świata o opamiętanie i o obronę świętości życia ludzkiego od poczęcia aż do naturalnej śmierci. Módlmy się o świętość i szacunek dla rodzącego się życia. Maryjo z Jasnej Góry, zraniona Matko Życia, pomagaj, by w nas zwyciężała cywilizacja miłości, szacunek, szlachetność w spojrzeniach i relacjach do bliźnich, począwszy od najmniejszych.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl się za nami Śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl za nami grzesznymi, w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. W początku, teraz i zawsze, i wieki wieków. Amen. O mój Jezu,